Mam nadzieję, że coś tam się nagrało z tej mojej pierwszej jazdy, tak więc cześć, witajcie. Etka niech sobie chwilę pochodzi. No i tak, moi drodzy, pogody dzisiaj no nie mamy za ciekawą, ale postanowiłem się wybrać na pierwszą przejażdżkę. Mamy już MZ-kę zarejestrowaną na razie na próbne blachy. Jeśli chodzi o rejestrację, to jest temat na osobny odcinek. Pierwsze wrażenia, muszę wam powiedzieć, no super, naprawdę. No super się jedzie, muszę się tego motocykla tak naprawdę jeszcze no dobrze nauczyć obsługiwać co i jak, bo dotychczas no miałem kiedyś tam taki motor Yamaha WRK 125, potem jeździłem długo, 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 długo WS-ką. No i teraz jest MZ. No powiem wam, że no uśmiech z twarzy naprawdę nie znika. No chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za te wszystkie pozytywne, no i negatywne komentarze, że tak oglądaliście ten mój pierwszy odcinek z zakupu. No naprawdę super, super. Ja tak naprawdę chyba na dzień dzisiejszy jeszcze nie dowierzam, że taki sprzęt posiadam. Jak jadę, to wszyscy machają się, uśmiechają. No coś pięknego, powiem wam. ETZ-ka pięknie chodzi. Na razie wszystko tutaj jest w jak najlepszym porządku. Też dużo pisaliście, że tam mi silnik dzwoni. I powiem wam, że jest taka jedna rzecz. Jak go ją zaraz odpalę. O. Muszę się też nauczyć ją dobrze odpalać, bo nieraz to mi tak odbije. O. Jak jest ciepły ten silnik, to on też całkiem inaczej pracuje. Ale słyszycie teraz? A wcisnę sprzęgło i ten dźwięk już jest całkiem inny. Jeszcze ciszej to chodzi. Nie wiem, czy tutaj trzeba by było coś wyregulować. Teraz jest wciśnięte sprzęgło, spuszczone. Wciśnięte, spuszczone. Także troszeczkę tutaj krawędzi, coś nie wiem. Jak macie tam jakieś dobre rady, to no to możecie mi tam dać znać. No na razie ja jestem Jestem bardzo zadowolony i no i tyle, no. Nie wiem, co mam tutaj jeszcze więcej powiedzieć. Taką konkretną prezentację to zrobimy, jak będą jakieś bardziej sprzyjające warunki, a na razie jestem z MZ zadowolonej. Chciałem wziąć nawet trochę tego. Co chciałem mówić? Co chciałem wziąć? Ach, mi wyleciało z głowy, żeby mi się tylko tu nie obaliło, bo też tak kiepsko tutaj stoi. Ale mówię wam, że wrażenia z jazdy naprawdę super. Jeszcze jadę się karnąć gdzieś kawałek i do domu. Na razie mam zrobione tutaj 32 km. Fajnie, fajnie. Ducha ma takiego z dołu, idzie super elegancko. No na razie wszystko ładnie, pięknie, no. Aż nie wiem, co mam powiedzieć, bo tak mi się podoba. Dlaczego MZ-ka? Wiecie co, to w ogóle jest przez głupotę. Przez głupotę taką, bo robiliśmy tam na łące siano i przyjechał Andrzej takim swoim motorem, tam to było 650 Suzuki, tym się przejechałem, mówię, ja pierdzielę, ale to idzie. No masakra, aż strach, a mówię, aż za dużo, nie? No i tak z Rafałem gadałem, mówię, jakiś kurde fajnie by było mieć jakiś taki motor, ale nie tam jakiś tam Chińczyk czy coś tam, tylko chciałem coś takiego mieć, no coś takiego współczesnego, co jak się jedzie przykładowo, no to wzbudza, jak to się mówi, w ludziach zachwyt, przypominają im się młode lata, opowiadają różne fajne historie, nawet w pracy tam chłopaki mi opowiadali i to dopiero to się o tych historiach dowiedziałem, jak kupiłem MZ-kę, nie? No a dlaczego MZ-ka? MZ-ka to tak naprawdę zapoczątkował mój szwagier Rafał, bo znalazł 150, kupił ją, mam nadzieję, że jak się zgodzi, to przy najbliższej okazji wam ją pokażę, jak ona wygląda. Ja po przejechaniu się z tą 150, fajny motor, nie powiem, ale ja oczekiwałem troszeczkę czegoś więcej. Nie wiem, za jakiś czas, jak tutaj troszeczkę pojeżdżę, ją dotrę, dobrze objeżdżę, to na pewno zrobimy takie porównanie 150, 250, bo ja szukałem w internecie i nigdzie takiego czegoś nie było. Także mam nadzieję, że nam się uda zrobić taki odcinek przykładowo, który z nas co sądzi przykładowo o danym motorze i potem się przejedziemy, takie porównanie, ale mówię, to na pewno za jakiś czas, bo teraz to już jest chłodno ale na pewno taki fajny odcinek zrobię, także mówię, no jeszcze raz wam naprawdę bardzo dziękuję za tą liczną waszą oglądalność z tego mojego nowego nabytku. No naprawdę nie spodziewałem się, ale no fajnie, bardzo miło. No i tyle, ja wskakuję na razie na motor, muszę jeszcze ochłonąć, bo mówię wam naprawdę, jak wchodzę do garażu i patrzę na nią, to To po prostu nie wierzę, że mam takie cudo w garażu, no. No co tutaj się oszukiwać, wielu ludzi w tamtych latach to marzyło o takich motorach i niektórzy no do dnia dzisiejszego marzą, a ja taki fajny motor mam i no i się cieszę z tego i mam nadzieję, że mnie nigdy nie zawiedzie. Ciocia Irka mi motor wyświęciła, żebym zawsze bezpiecznie jeździł i także mam nadzieję, że wszystko będzie, jak to się mówi, w jak najlepszym porządku. Tutaj zauważyłem, że coś jest pęknięty, ten króciec. No faktycznie, ten króciec tutaj mi pękł. Widać tutaj teraz, widzicie? Jest pęknięty. I z takich mankamentów to na razie tutaj nic nie zauważyłem oprócz tego pękniętego króćca. Będę musiał go poszukać i dokupić. Już Etka troszeczkę temperatury dobrała. Powiem wam, że jak ona jest zimna, to ona całkiem inaczej chodzi, jak ona jest ciepła. Jeszcze lepszego ducha ma, jak się rozgrzeje. Ja się zwijam do domu, jeszcze kawałek coś tam nagram w drodze powrotnej i tyle. Także na razie wam dziękuję za uwagę i jedziemy w drogę. Nagrywa się? Nagrywa się. Także palę maszynę i jedziemy. Kupiłem sobie takie fajne rękawiczki z firmy Revit. Nówki, zapłaciłem za nie 120 zł. Co mówicie, dobry zakup? Myślę, że dobry, bo fajne są. Jak macie tam jakieś jeszcze dla mnie cenne uwagi dla zielonego posiadacza MTZ-ki, to możecie mi napisać w komentarzach. A ja wskakuję na moją furę i jadę do domciu. Aha, tutaj muszę wyjechać. O! Istny szatan! Powiem wam, że coś pięknego, naprawdę. Jak jadę, to cały czas mam banana.
Gdzie byłeś?
No z ryb wracam.
Tak?
Na ryba byłem.
Cześć. I co złowiłeś?
Oddychaj, żeś zrobił. Drugie miejsce. Słabo, karasie, karpie nie brały.
Drugie miejsce?
Ale dwie stówy wpadły.
No to dobrze, to gratuluję.
No.
Ja sobie zrobiłem dzisiaj pierwszą przejażdżkę.
No widzę właśnie.
Jadę do domu.
No. No. Elegancko. Jak chodzi?
Zajebiście.
No i fajnie.
Jestem zadowolony. Jadę do domu na razie, bo chłodno już.
Bardzo dobrze. No i bardzo fajnie. No, chłodno, jak się jedzie, nie?
No.
To trzeba się ubrać takie, wiesz, teraz to już kalesony czy coś, albo skóra musi być.
No. To jadę, Romuś. Na razie.
Jedź, dobra, na razie.